Jest taka sprawa. Zaprasza Agnieszka Gulczyńska.
A w studiu Mariusz Wiśniewski, zastępca prezydenta Poznania. Witam pana serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiać będziemy dzisiaj o Straży Miejskiej, ale z ust poznaniaków nie schodzi teraz jednak inne nazwisko, Jakub Jędrzejewski, pana partyjny kolega, a także inny zastępca prezydenta. Krótkie pytanie, powinien zwrócić trzydzieści pięć tysięcy złotych nienależnej premii ze spółki Szpitale Wielkopolskie?
To znaczy jestem przekonany, że jeżeli rzeczywiście te środki zostały przyznane nie w tej formule, jakiej powinny być, jestem przekonany, znając kolegę Jakuba, że na pewno te środki zwróci.
Zajrzymy w takim razie do strażników miejskich. Pan ostatnio ich odwiedza. I dwa nazwiska. Zbigniew Borowczyk, wiceszef Straży Miejskiej, jeden z naczelników Wiesław Paluszkiewicz. Mieli ominąć szkolenia, które są niezbędne do wykonywania tej pracy. Stracą pracę. C B A potwierdza wątpliwości.
Jeśli chodzi o obydwu strażników, o których tutaj mowa, ja w sposób dosyć zarówno publicznie, jak i też również w rozmowie z panem komendantem powiedziałem, że osoby, które nie cieszą się nienaganną opinią, do której ustawowo jest zobowiązana każda osoba, która chce pełnić funkcję strażnika miejskiego, nie powinny w tej firmie pracować, dlatego że jest to dla mnie jeden z elementów, czyli również atmosfera, wizerunek, oprócz spraw organizacyjnych, finansowych i wielu, wielu innych, niezbędny dla przeprowadzenia zmian, reorganizacji, wzmocnienia Straży Miejskiej. Nie wyobrażam sobie na dłuższą metę, żeby ten stan rzeczy utrzymywać. Zresztą obie osoby zainteresowane same przyznały, zeznając zresztą w, w śledztwie prowadzonym w Gdańsku, zresztą o tym też prasa pisała, że tych kursów w taki sposób, jak powinno być, nie odbyli.
Mhm. Że sobie tę drogę skróciły. Teraz się obie te osoby...
I nawet jeśli nie naruszono w pełni prawa, to jednak przyznano, że to nie było do końca etyczne.
Rozumiem, czyli dla pana to jest jednoznaczny sygnał i wysłał, rozumiem pan ten sygnał także komendantowi straży Wojciechowi Ratmanowi, że oczekuje zwolnienia tych osób z pracy.
Naturalnie, naturalnie, że tak. Znaczy nie oczekuję tego, żeby te osoby nie pracowały w Straży Miejskiej. To jest oczywiście rzecz, który, w której upatruję jeden z elementów niezbędnych zmian, żeby było jasne, ja patrzę całościowo na zmiany, które potrzebuje Straż Miejska, bo w...
Mhm. No rozumiem. Ci dwaj strażnicy teraz się rozchorowali. Zdaje się, że obaj, kiedy ta sprawa...
taką mam informację.
Mhm. To taki przypadek według pana?
Nie będę spekulować.
Zaczyna pan swój, swój urząd przede wszystkim od haseł związanych właśnie ze Strażą Miejską. Czy zmiany w Straży Miejskiej powinny zacząć się od samej góry, czyli od osoby komendanta Straży Wojciecha Ratmana? Czyli czy straż jest dobrze zarządzana?
Znaczy, ja jestem człowiekiem, który na pewno nie będzie podejmował żadnych nerwowych ruchów. Jestem zwolennikiem dogłębnych zmian, ale w sposób taki rzeczowy, bo niektórzy myślą, że zmiany w Straży Miejskiej to są tylko sprawy personalne. Nieprawda. To są jedne z elementów. Nowa struktura, organizacja, atmosfera, warunki pracy, nowy wizerunek Straży Miejskiej, inny podział zadań, który w tej chwili ma miejsce. Ja mam kontakt ze strażnikami miejskimi z różnych poziomów. Jeszcze z czasów bycia radnym miasta poznałem wielu strażników i do mnie spływają przeróżne informacje. Mnie nie zwiedzą, nie zwiodą e, oficjalne komunikaty Mam kontakt z ludźmi, staram się spotykać również w sposób...
Tak, tylko pan mówi o takich sprawach jak zmiana wizerunku, zmiana organizacji. Za obie te rzeczy odpowiada jednak komendant, więc pytanie, czy zmieniając straż w tych kwestiach nie mówi pan, że źle pan ocenia zarządzanie strażą?
To są podstawowe kwestie. Powiem tak, na wnioski całościowe przyjdzie jeszcze czas, natomiast też trzeba pamiętać, że Straż Miejska y, też działała, działała i działa też w określonych uwarunkowaniach też zewnętrznych. Także ja chcę sprawiedliwie wszystkich oceniać. Ja zresztą powiedziałem bardzo wyraźnie, że osoby, które ze mną współpracują, nikt nie może być pewny, bo nikt nie może pracować dożywotnie w Urzędzie Miasta. Ja również powołany przez prezydenta miasta nie mogę powiedzieć, że jestem dożywotnim wiceprezydentem. Jeśli będę...
Wojciech Ratman też nie jest dożywotnim komendantem.
Nikt nie jest dożywotnim e, pracownikiem Urzędu Miasta.
Te uwarunkowania zewnętrzne, o których pan mówi, rozumiem, że to jest chociażby budżet. Ja o to pytam, bo strażnicy często mówią, ludzie, jak my możemy dobrze pracować za tysiąc czterysta na rękę miesięcznie?
No, zgadza, zgadza się między innymi.
Ale to co, to ich zwalnia z dobrej pracy?
Nie, nie, oczywiście, no to, to wiadomo, że ktoś, kto przyjmuje pracę w Straży Miejskiej z pełną świadomością tego, ile zarabia, tego nie zwalnia z prawidłowego wykonywania obowiązków. Jeśli mu się ta praca nie podoba, to jak każdy pracownik ma prawo również z niej zrezygnować. Tyle tylko, że oczywiście ja mam świadomość tego, że po pierwsze w Straży Miejskiej pracuje wielu fajnych, naprawdę porządnych ludzi, młodych ludzi w szczególności, ale nie tylko, którzy chcą działać dla miasta.
Ale pan ma docelowo plan zwiększenia budżetu straży?
I im te, te warunki trzeba też stworzyć. Natomiast nie będę wchodził w takie proste działania, które nie przyniosą efektu. Na przykład dajemy wam większe pieniądze, ale struktura jest nadal zła.
To jak to zrobić, żeby to było...
Sprawa jest, pra- prawidłowo rzecz ujmując, w tej chwili po pierwsze trwa audyt struktury organizacyjnej Straży Miejskiej.
Mhm.
Zakładam, że on się zakończy do początku wiosny. Trzeba przygotować nową strukturę, propozycję. Trzeba ją również skonsultować z Radą Miasta, bo Rada Miasta tutaj też będzie miała kluczowy głos w tym zakresie. Trzeba przygotować również podziały nowych zadań.
Czyli jeszcze poczekamy.
Liczę, liczę, zresztą to o tym mówiłem publicznie, żeby to miało ręce i nogi, że to będzie tak naprawdę najdalej od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, żeby właśnie to powiązać z nowym rokiem budżetowym.
Dobrze. A pan mówił, że chce odmłodzenia straży, to znaczy, że zapowiada się fala zwolnień, czy raczej rozszerzenie ilości straży, powiększenie ilości strażników?
Ja myślę, że w Straży Miejskiej jest również wielu młodych ludzi, którzy pracują tam też od lat.
Tylko za biurkiem?
Niekoniecznie. Ja znam wielu ludzi, którzy właśnie pracują w terenie, młodych ludzi e, i, i jest naprawdę wielu naprawdę, ale tutaj, żeby było jasne, nie tylko chodzi o młodość, bo też są ludzie młodzi, e, młodzi też duchem, a też wiele też wnoszący, wnoszący do Straży Miejskiej, ale na pewno jest też potencjał również w samych, wśród samych pracowników.
Mhm. Głośno ostatnio zrobiło się bardzo o tak zwanych łapankach policji na przejściach dla pieszych. Chcę pana zapytać o współpracę policji ze Strażą Miejską. Czy taka istnieje? Czy pan ocenia, że y, dobrze jest, kiedy policja mówi na zarzuty, odpowiada w ten sposób? My owszem łapiemy pieszych, a nie reagujemy na źle zaparkowane samochody, no bo to jest sprawa Straży Miejskiej.
A czy na pewno to jest jeden z argumentów za tym, że właśnie jest potrzebna i policja, i Straż Miejska. One się powinny, one się po pierwsze powinny wzajemnie uzupełniać, bo wiadomo, że pewnymi kategoriami spraw się nie zajmie Straż Miejska, jak i również pewnymi kategoriami spraw nie zajmie się policja.
Ale współdziałanie między nimi.
Współdziałanie bez dwóch zdań. W wielu miejscach to współdziałanie funkcjonuje i nawet policja chwali sobie Straż Miejską na przykład przy organizacji dni meczowych, ale też na przykład nie ma współpracy w godzinach wieczornych, nocnych na Starym Rynku.
Mhm. No dobrze, a w takich
To jest też jeden z elementów, który, który również jest na tapecie moich prac.
to rozmawiał... O właśnie. A rozmawiał pan o tym z komendantem miejskim policji?
Naturalnie będziemy, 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 będziemy do tego wracać. Policja potrzebuje też pewnego rodzaju wsparcia policji. Ja, jak pani doskonale wie, też między innymi tutaj też po jeszcze w wyniku mojej poprzedniej pracy w działalności w Radzie Miasta też zarekomendowałem, radni to zaakceptowali też zakup mobilnego komisariatu na, na Starym Rynku, który również stanie, który również będzie mógł być wykorzystywany nie tylko po, przez policję, ale również przez Straż Miejską, ale też myślę o, o tym, żeby przywrócić też również wspólne patrole w tym rejonie.
Mhm.
W tym też celu, a propos kwestii finansowych, Rada Miasta przychyliła się też do mojej propozycji i zwiększyliśmy fundusz motywacyjny właśnie dla strażników o dwieście tysięcy złotych, który właśnie ma trafić dla ludzi, którzy pracują w terenie, na ulicy, w godzinach właśnie wieczornych, w szczególności w rejonie Starego Rynku, a także osiedli blokowych.
Czy docelowo strażnicy powinni przestać korzystać z fotoradarów?
To znaczy, wie pani co, to pewnie określi, bo teraz trwają na ten temat też dyskusje, też sądy się...
No ale różne miasta mają swoje pomysły na ten temat. Środa Wielkopolska, Wągrowiec, w całej Polsce takie, takie pomysły są zgłaszane.
W tej chwili, w tej chwili straże gminne mają prawo z tego korzystać. Ja często też podkreślam jedną rzecz, która ginie w tej dyskusji publicznej, bo mieszkańcy też o to często pytają. Z jednej strony Straż Miejska się kojarzy właśnie z, fotoradar, z fotoradarami niektórymi, zwłaszcza tutaj dominują w tym zakresie straże te takie mniejsze, z mniejszych miejscowości.
No i tylko ja jestem ciekawa pana zdania. Czy, stra- czy fotoradar jest Straży Miejskiej potrzebny? Czy to jest to działanie, którego oczekujemy od strażników?
To znaczy jest to być może jeden z elementów, który również powinien być brany pod uwagę, ale nie, niekoniecznie najbardziej eksponowany w działalności Straży Miejskiej. Przede wszystkim to, co powiedziałem, Straż Miejska musi przywrócić, powrócić do tych rzeczy, które legły jej podstaw. Porządek, czystość, zakłócanie spokoju publicznego. Ale wykluczenia drogowe, o których pani redaktor pyta, są również jednymi z tych, o które również zwracają się w interwencjach mieszkańcy. To nawet ponad połowa.
Chcę jeszcze pana zapytać o policję. Głośno ostatnio już mówiłam o tym, o tych, łap, o tych łapankach tak zwanych na przejściach dla pieszych.
Mhm, mhm, mhm.
Pan oczekiwałby od policji yy, zmiany podejścia do tego, co oni nazywają po prostu egzekwowaniem prawa, a inni czystą złośliwością.
W marcu po interpelacji zresztą kolegi radnego Wierzbickiego w tym zakresie będzie spotkanie, które chcę zorganizować ze służbami, takim jak Policja, Straż Miejska, Z D M, Inżynier Ruchu, również później ze stowarzyszeniami społecznymi i chcę, żebyśmy o tym porozmawiali. To jest, jak pani sama doskonale wie, trudne zagadnienie, bo z jednej strony mamy egzekucję przepisów prawa, znaczy ja przede wszystkim otrzymuję jednego wy-, wyjaśnienia, dlaczego na przykład w pewnych miejscach, takich jak na przykład Wrocławska Podgórna, rzeczywiście te patrole są, gdzie ja nie, nie widzę, ja tam często przechodzę, jakichś naprawdę problemów w, z sytuacją bezpieczeństwa dla uczestników ruchu.
No tak, ale ja, ja jestem ciekawa, czy pan oczekuje zmiany podejścia policji? Mhm. Czyli w co najmniej kilku miejscach pan, ma, pan sam ma wątpliwości.
Ale to jest też szersza dyskusja na temat też lokalizacji świateł, o czym kiedyś rozmawialiśmy, gdzie, gdzie one są potrzebne, a gdzie nie są potrzebne, to trzeba też uwzględnić interesy też osób niepełnosprawnych i tak dalej.
Mhm. Czyli czekamy na to marcowe spotkanie, zobaczymy, czy policja da się przekonać, bo na razie twardo stoi na stanowisku, że chodzi tylko o przestrzeganie prawa, które zostało ustanowione.
Jasne. Ja, ja się oczywiście policji nie dziwię, ale też musi być komunikat jasny do społeczeństwa.
Bardzo dziękuję. Mariusz Wiśniewski, zastępca prezydenta Poznania, był państwa i moim gościem.
Dziękuję bardzo.
Jest taka sprawa. Rozmawiamy codziennie o ósmej dwadzieścia.